Sylwester, Sylwester, no i po Sylwestrze. Miliony Polaków spędziło go w domu przed telewizorami. Pilotami przestawiało kanały. Najciekawszy był Sylwester dla mnie, na którym wystąpiła m.in. Kayah, Urszula Dudziak, Monika Brodka, Zakopower oraz w Warszawie, gdzie zobaczyliśmy tak: Marylę Rodowicz, Korę, Anię Wyszkoni, Golców, Macieja Maleńczuka, Dżem, De Mono, Blue Cafe, Norbiego Boysów. Ja proponuję następnym razem, by zorganizowano taki jeden wielki Sylwester i zamiast koncertu kilkugodzinnego na różnych programach zrobić jeden, jeden przebój składający się z piosenek występujących artystów. I mogłoby to na przykład wyglądać tak, o, na przykład. W dużej sali duży stół, a przy nim Małgośka mówią mi. Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, kochanie moje, to statki na niebie, to statki na niebie. Czerwone jak cegła, rozgrzane jak świnia. I ty dobrze o tym wiesz. Choć ja się staram jak mogę. Przez całe życie wiem, że jesteś szalona, mówię ci zawsze. Do nieba, do piekła. Pójdę boso, pójdę boso, pójdę bo... Miał być ślub, ale będzie San Francisco, a tam gdzie kobiety są aha, aha, pełne łez. Dawna dziewczyno, gdzie jest ta papaja? Nowy rok przywitaliśmy strajkami. Lekarze protestują przeciwko sposobie i czasie przedstawienia nowej listy leków refundowanych. Protestują za pomocą pieczątek z napisem Refundacja do decyzji NFZ.
Mam taką propozycję. Wychodząc z domu też miejmy pieczątki. I tak na przykład w sklepie, przy kasie, zamiast płacenia, na paragonie pach, pieczątką. Zapłata do decyzji ZUS. Albo na stacji benzynowej i pach, płatność do decyzji szefa. A co tam? No jak? Lekarze protestują przeciwko ministrowi. Minister przeciwko NFZ. NFZ przeciwko premierowi. Ja się pytam, a gdzie jest tutaj pacjent? Bum, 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 bum. Gdzie się podziało pacjentów zdrowie? Po co pieczątki? No kto to wie? Gdzie są te leki refundowane? W służbie zdrowia jest, no, nasiusiane. Pś, pś. Pś, pś. A pula, pula. Premier groził lekarzom, ale za kilka dni już odgroził. Lekarze podpisali porozumienie z ministrem, w ramach którego protest pieczątkowy, no, trwa dalej. Ta recepta jest pisana dla pieniędzy, ta recepta jest wyrwana dla pieniędzy, ta recepta jest wciąż błędna dla pieniędzy, ta recepta jest oznaką polskiej nędzy. Aptekarze ponoć nie protestują, no ale nie mogą wydawać leków refundowanych w odpowiedni sposób. Aptekarze. Refundowałem. Pacjentom pomóc chciałem. Potrzebę taką miałem. Na liście grzebałem. Dane im było pacjentom. NFZ się dopatrzyło. Następny chory bluźni na doktory. Jest to umówiony strajk, umówiony pomiędzy wszystkimi, bo od dawna wiadomo, że za mundurem strajki sznurem. Aha.